Zapraszam na kolejny mój odcinek, w którym chciałbym przedstawić nietypowy amplituner duński. Duński, no, na podzespołach niemieckich, ponieważ te dwie firmy kiedyś miały coś ze sobą wspólnego na przełomie lat 60. 70., który zakupiłem w piątek, jadąc sobie z Puław z Warszawy do Puław i patrzę, jakiś jest hala z antykami. Jest hala z antykami, a my zajadę, zobaczę, co będzie. Patrzę, nic tam nie było, bo facet nie zna się na elektronice, w ogóle nie handluje elektroniką, ale ktoś czy w rozliczeniu, czy w czymś dodał mu takie coś. No i ja to co to znalazłem, oczywiście to było zakurzone, obudowę zdjąłem do demonstracji. No i do czego zmierzam? No i chciałem go tak leciutko przedstawić, a że jest w pięknym stanie. Oczywiście to jeszcze nie rozbierany był. Zobaczcie, on jeszcze nie rozbierany był, a radyjko nazywa się ITT Schaub-Lorenz. Kiedyś to było KB, bodajże tak w internecie patrzyłem, Stereo 4500 Hi-Fi. No i jeżeli się wpisze ten napis, że tak powiem, w Google, to nie wyskoczy ten model. Wyskoczą nowsze modele, a ten jest i ten był produkowany tylko w roku 1972-73, więc ma 47 lub 48 lat. Zachowany w idealnym stanie i jeszcze nie rozbierany. Tutaj trzeba, żeby rozebrać takie ampułki. Mam ampułki, ale tak chciałem go przedstawić jeszcze w takim stanie, jak jest. Wszystko fajnie chodzi. Potencjometrę udało mi się przesmarować, że tak powiem, no jak rozebrałem go z obudowy. No i tak to wygląda. O co chodzi w nim? O to chodzi w nim, że on jest mniejszych rozmiarów niż Radmor cały, a trafo jest dużo większe. No i z tego, co znalazłem na internecie, gdzieś tam w Muzeum Radio, czy coś takiego, to on ma niby moc sinusoidalną 2 razy 60 W, maksymalną muzyczną 2 razy 90. Ok. Więcej informacji <clears throat> naprawdę nie ma. Już nie mówiąc o znalezieniu schematu do niego albo czegoś. No tak, ale jest cisza w głośnikach, nie gra. No i po rozebraniu, po odwróceniu go na drugą stronę i później przełożeniu w inne miejsce, zobaczyłem taką rzecz. Zobaczyłem między innymi napięcia oczywiście tak. Pomierzyłem, tu jest 50 V, zmiennego napięcia wychodzi z trafa, oczywiście 230 przychodzi. Tutaj jest napięcie 7,2 V na żarówki, te są pewnie 6V.
Ponieważ jest teraz większe napięcie, z 220 przeniosło się na, znaczy u nas jest większe, no, na 240. No i tak to wygląda. Bardzo fajna konstrukcja. No i to jednak jest, ponieważ na przykład Radmory, Merkuraki były już później robione, też fajnie zrobione. Uważam, że ta technologia troszkę była posunięta do przodu u nich. No i pozwoliłem sobie tutaj tak rozpakować głowiczkę UKF-u, też fajnie zrobiona. Oczywiście jeszcze widać, nie wszystko jest na płytkach drukowanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć cewek. Raz, dwa, trzy, cztery trymerki, które są regulowane też oczywiście od dołu. No i potencjometr taki tutaj jest powietrzny, potencjometr powietrzny płytkowy. Nie potencjometr, co ja pieprzę. Kondensator do nastrajania fal. No i wiadomo, głowica UKF-u i głowica od fal długich, ponieważ tylko takie dwa zakresy ma w kilohercach i to AM jest tam, nie wiem dlaczego jest od 500 do 1600, dobrze to jest? Kiloherców, przecież u nas było 227, więc długie 227, ale może tam było inaczej, nie wiem, nie mam pojęcia. Piękne dwa wskaźniki wychyłowe, lewy kanał, prawy kanał, nawet wyskalowane są do 100 watów. Nie napisane jest przy ilu ohmach jest ta moc, aczkolwiek jak widać ma na 4 głośniki wejście. Zobaczcie na napisy, na te przyciski. To jest coś pięknego. Mistrzostwo świata. Dopiero będę panel rozbierał. No ale tak to ładnie wygląda. Dowiedziałem się, że tutaj w tych solidnych raczej radiatorach są tranzystory 2N3055. No i więcej informacji w sieci na jego temat za bardzo, bardzo nie ma. Pokażę Wam tył. No tył jest w stanie idealnym. O, tutaj mamy właśnie. Jak się wpisze jeszcze do tego ITT 4500 Hi-Fi Type R120W. Nie wiem, czy to jest moc 120 watów, raczej nie, to jest typ. Dlaczego? Dlatego, że ten transformator no jest większy niż w Radmorze, no i to, no i taką 1/3, tak? No nie chcę się pomylić. I waży 9 kg całość, więc tyle samo co Radmor. Także solidna, fajna konstrukcja. Speaker A, speaker B, oryginalny przewód sieciowy oczywiście. Kondensatorki jak najbardziej. No i teraz tak. Szukałem schematów w sieci, żeby coś zobaczyć, ale nie ma możliwości. Natomiast zobaczyłem jedną rzecz.
Mostek prostowniczy. Jedna dioda jest, a cztery popękane. Ze starości i one mi wypadły, jak to rozebrałem. Jedna, tam jest druga, o jak widać, o druga dioda, to jest dioda, która powinna być taka sama. O. No i te diody muszę najpierw zmienić, ponieważ no dźwięku nie ma, no i nie ma prawa być. Fajne kondensatorki. Oczywiście ja też mam trochę staroci, pokażę tak przy okazji. O, proszę bardzo. Tu mam jakieś KD. No niektóre są nowe, ale tak, tutaj są starości, jakieś filtry, jakieś cewki. Jak ktoś będzie chciał, miał pytania albo komuś będzie potrzebne, takie diody, mało tego, diody. Diody mam jeszcze germanowe, gdzie można sobie skonstruować radyjko, o, jakiś taki, o, radyjko detektorowe. I też to będzie grało i to bez żadnego zasilania. Tam nawet jakieś ciekawsze. O, tu jest taka ciekawa germanowa dioda na przykład. Proszę zobaczyć. O, bardzo fajna. Nówka sztuka. Stare tranzystory. Nie chińszczyzna. BC177, BC178, BC147, 148, BC213, BC211. Różniaste. Mam starego typu. Jakieś kondensatory tantalowe. Nawet te są podobne do tych, które tutaj są. Ale niestety nawet takie same, ale wartości są inne, więc zobaczę, czy one będą sprawne. Ja sobie pomierzę. No i jeszcze mam trochę tranzystorów nawet germanowych. Jak ktoś TG78, tu mam jakiś. Dobra, jak ktoś będzie chciał i potrzebował, to proszę się pytać. No i taka ciekawostka. DM70, oryginalne, sprawne oczko od radia pierwszego polskiego tranzystora Szarotka. No ale to szczegół. I tak, jeszcze chciałem przedstawić jedną rzecz. Obudowę. Obudowę pokażę. O, wezmę patyczek. Obudowa od tego amplitunera po prostu jest rewelka. To jest oryginał. Nic nie robione, tylko wyczyszczone z kurzu prątem. Zobaczcie, jak to wygląda. Jaki to stolarz musiał robić, że to 47 czy 48 lat wytrzymało i jest po prostu w takim stanie. To jest mistrzostwo świata. Tutaj wszystkie rogi, wszystko. To nawet tak zachowany egzemplarz to ja nie widziałem z tych lat. No i tu jest bardzo fajna rzecz, ciekawostka. To się kółeczko obraca, a dlaczego się ono obraca, już mówię. To też jest fajne, ponieważ jeżeli wkładam radio, tak jak w Merkurym, w Amatorze, nie wiem, no Radmor ma inaczej, ok. Wkładam radio do środka, to żeby wyrównać krawędzie, to ja sobie tutaj tym Kręcę i wychodzi mi ten krążek aluminiowy z jednej, z drugiej strony, po to, żeby radyjko tutaj stało sobie równiutko. No, to są konstrukcje, których nie da się opisać. Wyprodukowanie w Danii, prawdopodobnie na niemieckich częściach. Amatorka okleiłem, bo stara była słaba okleina i to tak mi wyszło. No i teraz zaskoczenie, ponieważ nie znalazłem do niego schematu. Napięć regulacji nic. Pokażę go jeszcze. Oj, tak wezmę, o może. Zobaczcie, jak to od spodu wygląda. Oryginalne wszystkie potencjometry przesmarowałem, no bo jest dostęp. Przełączniki nie zaśniedziały tak jak w Radmorze, który jest młodszy. Głowica AM, nic nie czyszczone jeszcze było. No i słuchajcie, Mistrzostwo Świata. Ja wyciągam to, myślałem, to jest naklejone albo coś. To jest koperta. I w tej kopercie co ja znajduję? Zaraz, bo nie mogę wyjąć. I w tej kopercie ja znajduję instrukcję obsługi. Nie będzie widać. Dobra. Spróbuję ją jedną ręką rozłożyć. Instrukcję obsługi znajduję. Do tego radioodnika oczywiście. Taki jak tutaj jest napisane. Serwisową. Jak ja to zobaczyłem i prawdopodobnie pierwszy to otworzyłem po, zobaczcie, po prawie 50 latach, to ja po prostu nie wiedziałem, co robić. No i poszłem do Żabki, sobie piwo kupiłem, bo tu jest wszystko napisane. Wszystko jest zasilacz, jakie diody, jakie wszystko. Pewnie oryginalnych nie kupię, ale już jakiś będę miał, mógł wzornik, zamienniki. Nietypowe kondensatory, 5000 mikro na 70 V. Są tam trzy. O, tutaj widać je. To jest tak, ten pierwszy to jest 5000, ten 5000 mikro na 70 V. I te dwa też gdzieś tutaj znalazłem. No drugi raz ją tą instrukcję otworzyłem do filmu. Są tam też dwa wielkie filtrujące po 3000, nie, ten ma, zaraz, ten ma 5, a może wszystkie mają po 5, nie wiem. Ten jest trochę większy niby, albo na wyższe napięcie. Dobra, nieważne. Jest to tak świetnie zrobione, że technologia 50 lat temu nie była gorsza niż Polska 40 lat temu. Albo się mylę, sami to ocencie. No i cóż, Sobie, to są małe napisy, ja sobie robię zdjęcia, właśnie tym aparatem, którym robię teraz, powiększam, ale wszystko ładnie i czytelnie widać. No, dla mnie to jest mistrzostwo świata. No i zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentowało. O, oczywiście kolumienki z Tonsila przyszły mi oryginalne zawieszenia do zrobienia. No i tutaj też już mam zrobione. Jedna jest przygotowana, umyta, druga jeszcze nie. Oryginalny GDWK 80 jako wysokotonowe. No i oryginalne membrany na wysokim koszu z Tonsila, układy 20 na 30 czteroomowe. Czteroomowe dedykowane do Radmorku. No i cóż, dziękuję za uwagę. Oczywiście jak ktoś będzie chciał części, to jest też do mnie kontakt. Polecam i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć, hej.